Czy powinniśmy się chronić przed słońcem, czy nie? Pojawianie się czerniaka odpowiada za rumień, a ten, jeżeli zbyt często się pojawia, to może doprowadzić do pojawienia się raka skóry. Musimy się chronić przed promieniowaniem słonecznym nie tylko od zewnątrz, smarując się czymś, ale też od wewnątrz. Olejek do opalania gotowy. I teraz zdradzę Wam pewien sekret. Dzień dobry, witam Was Beata Makowska, ginekolog z ponad 30-letnim stażem pracy, fascynatka zdrowego stylu życia, podróżniczka. Przy ostatnim filmie odezwało się dużo głosów, że chcielibyście się dowiedzieć, jak ja robię swój olejek do opalania. Zanim do tego przejdę, to powiem od razu, że oprócz składu olejku do opalania dam Wam jeszcze bonus, czyli olejek, który będzie Was chronił przed innymi sprawami, ale to powiem później, także bądźcie ze mną. Najpierw chciałabym Wam powiedzieć w ogóle, jak to jest z tym słońcem, bo czy ono jest nam potrzebne, czy niepotrzebne, może w ogóle nie powinniśmy wychodzić na słońce. Popatrzcie na rośliny, na takie zwykłe rośliny doniczkowe, jak one wyciągają listki w kierunku światła. Więc to światło słoneczne potrzebne jest niezwykle roślinom, więc dlaczego i nie nam? Oprócz tego, że dzięki światłu słonecznemu produkujemy witaminę D3, ono też reguluje nasz cykl dzień-noc. Na przykład osoby niewidome, u których do siatkówki nie dociera światło słoneczne, światło dnia, mają ten cykl kompletnie zaburzony. Promieniowanie słoneczne to trzy rodzaje fal. Promieniowanie A o najdłuższej długości fali dociera do powierzchni Ziemi przez cały czas, dopóki świeci słońce, nawet przez chmury. Jest to promieniowanie, które powoduje u człowieka niszczenie włókien kolagenowych, czyli nasza skóra się starzeje, pojawienie się brązowego koloru, no to część z nas bardzo lubi, ale też pojawianie się czerniaka. Więc tak naprawdę ono niekoniecznie jest dla nas zdrowe. Promieniowanie UVB to jest promieniowanie o niższej długości fali i ono odpowiada właśnie za produkcję witaminy D3 w naszej skórze. Tylko pamiętajcie, w naszej szerokości geograficznej ta produkcja witaminy D3 odbywa się tylko od marca do września i to w godzinach okołopołudniowych, czyli jeżeli wyjdziemy na słońce późnym popołudniem, to ta witamina D nie będzie produkowana, będziemy się narażali tylko na promieniowanie UVA, które powoduje, że będziemy mieli szybciej zmarszczki. No i promieniowanie UVB niestety odpowiada za rumień, a ten, jeżeli zbyt często się pojawia, to może doprowadzić do pojawienia się raka skóry. Więc jeżeli przebywamy na słońcu, to powinniśmy przebywać tak długo, dopóki nie pojawi się rumień. Tak naprawdę pierwsze kąpiele słoneczne powinny trwać nie więcej niż 20 minut.
No właśnie, czy powinniśmy się chronić przed słońcem, czy nie? Tak naprawdę tak, tylko że te wszystkie kremy z filtrem niekoniecznie są takie zdrowe dla naszego organizmu. I te mineralne, które są oceniane, że są dużo zdrowsze, i te z różnymi chemicznymi dodatkami. Dlatego że część z tych chemicznych dodatków naprawdę ma nie najlepszy wpływ na nasz organizm prozdrowotny, a te mineralne składniki powodują, że pojawia się dużo wolnych rodników na naszej skórze. A o to chodzi, żeby tych wolnych rodników było jak najmniej. Więc co zrobić, żeby się chronić przed słońcem, a jednocześnie korzystać z jego dobrodziejstw, żeby wyprodukować sobie witaminę D3, bo taka witamina D3 wyprodukowana przez nasz organizm to jest najlepszy rodzaj witaminy D3. Żadna taka, którą dostarczamy do organizmu w suplementach, nie będzie taka dobra jak ta, którą sobie sami wyprodukujemy. Może się zdziwicie, ale my musimy się chronić przed promieniowaniem słonecznym nie tylko od zewnątrz, smarując się czymś, ale też od wewnątrz. I tak naprawdę o tę ochronę od wewnątrz powinniśmy dbać przez cały rok. A na czym ona polega? Na prawidłowym odżywianiu, czyli dostarczaniu do organizmu substancji odżywczych, witamin, które nas ochronią właśnie przed szkodliwym promieniowaniem. Jakie to substancje? Witamina C, czyli jeżeli jemy dużo owoców, no to trochę tej witaminy C dostarczamy. Beta-karoten obecny w warzywach zielonych liściastych i w czerwonych i pomarańczowych owocach. Polifenole obecne w herbacie zielonej, ale także i w czystku. Pamiętajcie, że czystek to jest roślina o niezwykłych działaniach prozdrowotnych dla naszego organizmu. I witamina E, która też jest bardzo prozdrowotna. Witamina B3, która nie tylko chroni nasz organizm przed niekorzystnym działaniem promieni słonecznych, ale też jeżeli mamy uczulenie na słońce, to potrafi to uczulenie wyciszyć. No właśnie, jak ja przygotowuję ten mój olejek do opalania? A chciałam Wam jeszcze przypomnieć, że lata, lata temu nie było kremów z filtrami, były tylko olejki. Ja pamiętam z dzieciństwa, jak cała plaża w Sopocie, bo myśmy chodzili na plażę w Sopocie zwykle, pachniała właśnie tym olejkiem. Nie mam pojęcia, jaki był skład, ale ten zapach pamiętam do tej pory. No właśnie. I z czego ja ten olejek robię? Po pierwsze, musi być jakiś olejek bazowy. Ja używam olejku z pestek malin.
Ale można używać też olejku z pestek marchewki, z awokado, z jojoba albo nawet takiej zwykłej oliwy z oliwek. Tak swoją drogą nie mam pojęcia, jak wyciskany jest olej z takich malutkich pestek jak pestki malin czy pestki marchewki. Jak ktoś wie, to napiszcie w komentarzach, bo mnie to bardzo, bardzo ciekawi. Kupuję olejek z pestek malin z różnych źródeł, także nie zawsze jest tej samej firmy. Do buteleczki po jakimś starym oleju nalewam tak 2/3 tego oleju z pestek malin. Olej z pestek malin ma też swój Sun Factor Protection wielkości między 30-50, ale na pewno nie działa tak silnie jak te wszystkie kremy do opalania. Czyli nalewam gdzieś tak 2/3 i do tego dodaję witaminę E. Witamina E jest bardzo dobrym antyoksydantem i ona właśnie powoduje, że na naszej skórze nie pojawiają się wolne rodniki. I to przede wszystkim jest najważniejsze w działaniu tego olejku do opalania. I tak naprawdę 1/3 tej buteleczki wlewam do tego oleju. Nie ma co się bać witaminy E, nie da się jej przedawkować w takiej formie. W tym oryginalnym przepisie było mówione, żeby korzystać z kapsułek, no ale wiecie co, jakie to jest uciążliwe, nakłuwać te kapsułki i wyciskać pojedynczo. Naprawdę lepiej kupić sobie taką witaminę E w płynie, nie ma problemu z kupieniem, można w sieci, można w internecie. I do tej bazy dodaję, ja wiem, z 15 kropel olejku z lawendy. Olejek z lawendy pięknie pachnie. Nie wiem, czy zauważyliście, że każdy olejek z lawendy pachnie troszeczkę inaczej. A ten kupuję w lawendowej osadzie, która jest niedaleko mnie w Przywidzu. Prowadzona jest przez panią chemik, także mam pewność, że naprawdę to jest dobrej jakości olejek. No i już, olejek do opalania gotowy. I teraz zdradzę Wam pewien sekret, bo dokładnie na podstawie tej bazy produkuję też olejki, które chronią mnie przed komarami i przed kleszczami. No bo niekoniecznie trzeba się tylko takim olejkiem smarować w ciągu dnia, jak jest słońce. Skóra potrzebuje ochrony i nawilżenia przez cały czas, więc jak ja wychodzę gdzieś wieczorem, czy idę na spacer do lasu, mam taki olejek specjalny, go specjalnie oznaczam, żeby mi się nie pomylił, który działa przeciw różnym insektom. I co można jeszcze dodać do tego olejku? Olejki, które działają odstraszająco na insekty. Ja tutaj akurat mam olejek rozmarynowy, olejek z paczuli, olejek eukaliptusowy, olejek z limoncelli, który przywiozłam z Madagaskaru, olejek z drzewa sandałowego i tymiankowy. Nie trzeba wszystkich dodawać, można 3 rodzaje dodać, tak po 10-15 kropli I mówię Wam, że to doskonale chroni nas przed atakami różnych owadów. Ja jak byłam na Madagaskarze, to pojechałam właśnie z takim olejkiem i nie musiałam tych silnych przeciwkomarowych sprayów używać, dlatego że to mnie doskonale chroniło. Wręcz czasami współtowarzysze podróży prosili mnie, żeby ich wesprzeć właśnie tym olejkiem. Także na polskie komary na pewno to działa, pięknie pachnie i jednocześnie jest zdrowe i przez cały czas dbamy o naszą skórę, żeby była gładka, młoda i bez zmarszczek. Używajcie tych olejków i pochwalcie się, czy Wam się podobają, czy działają. A dzisiaj dziękuję za film. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na moje inne filmy.